No hej, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z M S P. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obsługiwać się hakiem, który dodaje nam S C oraz Famę, a więc zapraszam do oglądania. Ok, a więc na początku trzeba zrobić sobie jakieś tam konto, bo ja nie będę na jakimś tam moim, y, tego robić, tylko tam na nowym. I do tego będą potrzebne mi trzy konta, bo chcę Wam pokazać od razu wszystko, jak mniej więcej to robić, bo są trzy techniki tego. Yy, można i więcej tam, ale pokażę Wam te takie trzy najbardziej, albo nawet i dwa, nie wiem, jeszcze, poka- jeszcze pomyślę, co tam mam zrobić. Ale dobra, ja szybko porobię konta i popatrzcie się, jak robię te konta. No dobrze, a więc włączamy naszego haka. Y, Linki macie w opisie. No dobrze, na początku wpisujemy swój login, y, oraz hasło. <laughs> Teraz wybieramy, z, z, jakiego, z jakiego kraju jesteśmy i logujemy się. Ok. I teraz Wam pokażę, y, akurat w tym sposobie, żeby mieć wszystko. Y, oczywiście później te konto moje będzie, zostanie zablokowane na zawsze, znaczy na zawsze, na ileś tam bardzo, ale to bardzo, bardzo, ale to bardzo długich tam dni, że nawet do tego pewnie nie dożyjemy czasu, no więc yy, bierzemy sobie, żeby był szósty level, no i klikamy dwa razy hack. Wtedy do, dodadzą się nam yy, dziesięć tysięcy S C i właśnie szósty level. No i teraz się jeszcze raz trzeba zalogować. Dobrze, a więc właśnie jak widzicie mamy dziesięć tysięcy oraz szósty level. To oczywiście też działa na, na takich kontach, które mają na przykład, nie wiem, siódmy level, a chcecie, żeby miał większy, to zawsze będzie dodawało ci pięć tysięcy wam, no. Dobra, widzimy, że mamy szósty level i dziesięć tysięcy. Kolejnym sposobem jest to, aby mieć pięć tysięcy, a więc po prostu też wpisujemy swoją nazwę oraz hasło. No, logujemy się, bierzemy szósty level, ok. No i klikamy tylko raz hack. Wtedy dodaje nam pięć tysięcy S C i już możecie to zobaczyć.
No a więc jak widzimy, mamy pięć tysięcy S C oraz szósty level. W taki sam sposób możemy zrobić też, żeby mieć tylko sam szósty level. To też zadziała, wtedy już nie będziemy mieć S C. Y, oraz jak się weźmie pięć tysięcy albo zero S C, a chce mieć ten szósty level, to można, to wtedy te konto się wam zachowa, a jak będziecie mieć dziesięć tysięcy i szósty level, to akurat właśnie was zablokuje, jak to już powiedziałam przed chwilą. No nie wiem, czy to jest sens robić na kolejnym koncie, wiecie chyba już, o co chodzi. Właśnie wpisujemy login, hasło, tu w jakim kraju mamy te konto na tym M S P, później logujemy. Jak chcemy mieć szósty level, to klikamy, później jak chcemy mieć pięć tysięcy, to też hack, a jak chcemy mieć dziesięć, to dwa razy hack i chyba już wiadomo, o co chodzi. No ja zazwyczaj robię właśnie, że pięć tysięcy, bo wtedy te konto zostaje, a te z dziesięcioma tysiącami po prostu zostaje zablokowane od razu po chwili wyjścia z M S P albo po kilku minutach, a więc trzeba się śpieszyć. No i to by było wszystko, a więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja akurat o tym haku już wiedziałam tak od jakoś listopada, yy, i miałam to nagrać chyba w styczniu, ale jakoś tak przekładałam to i przekładałam, a wy akurat chcieliście, żebym to nagrała, więc proszę bardzo, macie. Mam nadzieję, że wam wyjaśniłam trochę tą sytuację z tym hakiem. No więc wszystkie linki do tego haka macie w opisie. Yy, no. Do pierwszego linka to tam, yy, nie wiem, czy on działa do końca, bo z niego akurat nie pobierałam. Ale z drugiego na Chomikuj, yy, jest tam, że się trzeba zalogować, a ja akurat mam konto, to, to szybko wam akurat ściągnie, a jak nie macie konta na Chomikuj, to możecie sobie założyć i tyle. No. A więc to było wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak, jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś mi-, miły komentarz, że wam się na przykład podobał, albo wam się odcinek podobał, albo pomógł wam ten hack. No, a więc widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!